Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. Choć dla Ruchu Dobrobytu i Pokoju już na horyzoncie rozbijackie komitety inicjatywy. Tu mamy pana Korwina Mikke, jak ten przedwojenny arystokrata w kreacji takiej, że się niektórym może <laughs> podobać. Ruch Dobrobytu i Pokoju to było coś, to była nowość na rynku politycznym i mamy szansę na poprawienie tego wyniku w wyborach do Europarlamentu. Wydaje się, że będziemy mieli w cuglach Komitet Ogólnokrajowy. Zmieniamy wtedy reguły gry. Dopiero wtedy możemy prowadzić kampanię jak równy z równym. No i mamy pana Korwina Mikke, który tak miał otworzyć partię, a już, proszę Państwa, zmienia retorykę. Mówi, jak nie uda nam się założyć partii, to pójdziemy jako Komitet Wyborczy Wyborców. Tak to się robi, tak to się robi. Posłuchajcie.
Tutaj we trzech na razie idziemy, ale już będziemy rejestrować partię. Jak partię zarejestrujemy, to jako Komitet Wyborczy Wyborców wystartujemy.
Tu we trzech idziemy, będziemy rejestrować partię, jak nam się nie uda, to pójdziemy jako Komitet Wyborczy Wyborców. System działa, główka pracuje, widzicie, jak to działa? Zobaczcie, jak automat Morawiecki czyta z kartki.
Aspiracje i bardzo dobre. Slajd, stąd też
<laughs> Napis miał slajd, bo miało coś się pewnie wyświetlić, to przeczytał slajd, to tak jak z Bidenem, też coś przeczytał takiego, pamiętacie? Jeszcze raz, bo to ciekawe jest.
aspiracje i bardzo dobre. Slajd, stąd też kolej.
<laughs> Powtarzać, tylko potrafią powtarzać. Gdyby nie Ruch Dobrobytu i Pokoju, to wielu argumentów byśmy nie usłyszeli w ogóle. Powtarzali wszystko, co się da. Mimo że mieli wcześniej czas, żeby to wprowadzać, to nie wprowadzali. Ale gdy Ruch Dobrobytu i Pokoju wypowiedział te argumenty, no to oni też, to oni też. I teraz opublikuj program, zanim zarejestrujemy Komitet Ogólnokrajowy. Wszystko zerżną. No, mają talent do tego. I apel: uwolnić Juliana Assange'a. Wybitny dziennikarz, który niesłusznie został oskarżony, uwięziony, siedzi w brytyjskim więzieniu.